W mojej opinii pan prezydent jednak powierzy misję tworzenia rządu Prawu i Sprawiedliwości, konkretnie Mateuszowi Morawieckiemu, bo, bo to on został wytypowany do tej roli, po to, żeby trochę przedłużyć urzędowanie.
Agonie?
Nie, to nie chodzi o agonię, tylko chodzi o prze-, przedłużenie i podomykanie spraw, których się nie zdążyło domknąć wcześniej. No ja tak trochę pytałam, czy możliwe jest domknięcie tych kontraktów zbrojeniowych, które nie zostały domknięte, o które się pan prezydent martwi.
Chyba nie.
No i usłyszałam, że to jest absolutnie niemożliwe. No ale na stole mogą też leżeć również inne projekty. Na przykład chodzi o to, żeby na przykład popchnąć, w tej chwili to się dokonuje, popchnąć inwestycje w Centralny Port Komunikacyjny, ponieważ z moich informacji z kręgów opozycyjnych wynika, że wszyscy chcą ten Centralny Port Komunikacyjny zakopać, nie chcą tego realizować.
No oni to mówią oficjalnie, że chcą to zakopać.
Tak, twierdzą, że to jest przerost formy nad treścią.
A pisałyśmy kiedyś, że C P K, C P K nie powstanie.
To, to po pierwsze.
<laughs>
No tak, ale <laughs> pisałyśmy raczej w tym kontekście, że się grzebią. Mieli osiem lat, jakby bardziej zaawansowali tę inwestycję, to y, oczywiście y, byłoby trudniej y, się z niej wycofać, a teraz jest stosunkowo łatwo.
No właśnie.
Dlatego teraz na szybko są y, dopinane właśnie takie y, kontrakty w, y, dotyczące C P K y, i y, w kręgach opozycyjnych, z tego co wiem, to y, istnieje takie przeświadczenie, że wszystkie te kontrakty da się wzruszyć, ale podobno zostały tam zapisane bardzo wysokie kary umowne, a poza tym w budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego zaangażowane będą kapitały amerykańskie i kapitał koreański. O ile być może kapitał koreański nowa władza zlekceważy, o tyle jak wiemy doskonale, kapitału amerykańskiego zlekceważyć się nie da.
To był podcast Niedyskrecje Wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.